Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej grze. Tym razem mamy grę stworzoną przez Polaków. Także fajnie. I gra jest bardziej na myślenie. Ok, o co chodzi? Chodzi o to, że na przykład jak mamy takie dwie kolumny i piszę tu 0, to znaczy, że ma być 0 klocków. No i w tym momencie wyświetla nam się jakaś rzecz. Ok, spróbujemy sobie to przynajmniej trochę pograć. Tu musi być 0. Tu też. Tu ma być 1. No i teraz wam jeszcze coś pokażę. Na przykład gdybyśmy tu wzięli, to znaczy, jak jest na czerwono, to znaczy, że źle to zrobiliśmy. Więc no, tak mniej więcej to wygląda. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Trzymajcie się.